Witam na dzisiejszym recapie z 26 grudnia. Nagrywam dzień po, ale na szczęście wygrany trade. Był jeden trade na sesji nowojorskiej. Fajny, dobry, idealny trade po prostu. Nie było szans, żeby się nie udał. Więc zacznijmy. Patrząc na wyższe przedziały czasowe. Co mamy? Najpierw mamy 4-godzinną lukę wartości godziwej, którą warto na nią sprawdzić. Dlaczego? Dlatego, że spójrzmy. Gdy idzie ona... Kurde, i się właśnie ten... Nie umiem ten. O. Idzie ona. Czemu dla mnie była ważna? Dlatego, że ja w trakcie byłem tu w tradzie. I bałem się, że jeśli zamknie się o tej 16 godzinie ponad ten luką wartości godziwej 4-godzinnej o 16, że ją zdisrespektuję, to wtedy niestety będę musiał wyjść z trade'a, bo najprawdopodobniej pójdzie cena do mojego stop lossa. Ale na szczęście, jak zaraz zobaczycie, zrespektowała. Przechodząc niżej na 15 minut, co mamy tutaj dalej? Daleko, daleko, 12 grudnia, sprzed połowy miesiąca. Co mamy? Mamy tu taki high mały, mamy też tu taką lukę wartości godziwej na 15-minutówce. Czekałem, chciałem zobaczyć, jaka będzie reakcja na ten high i na ten volume gap. Przejdźmy tu. Co mieliśmy tutaj? To już wyłączę. Co mieliśmy tutaj? Aha. Kurde, się ucięło. Co mieliśmy tutaj? Najpierw mieliśmy pokonanie tych highów. Było szukanie shorta, niestety, ale tu to nie wyglądało za dobrze na shorta. Wejść też nie było. Były dobre targety, no ale jak widać ten kurs o tym nie myślał. O tym w ogóle nie myślał. Co się zadziało później? Chwilę później mieliśmy na otwarciu sesji potężny spadek do Do tych lowów. Mieliśmy liquidity, tu też było szukanie tego wejścia. Tu było szukanie, tu szukałem wejścia na longa, ale no niestety taki niefart był, że jeśli nawet bym tu w longa szedł, to bardzo, to nie dość, że mały target, nie za duży, to jeszcze mamy tu dużo luk wartości godziwych. No, to jest bardzo niefajne, żeby tu wchodzić w pozycję, dlatego też tu nie weszłem. Znowu wróciliśmy w górę, sweepnęliśmy te highe poprzednie, poszliśmy lekko w dół, taką manipulację zrobiliśmy, po czym poszliśmy w górę, odbiliśmy się, jak mówiłem wcześniej, od tego 15-minutowego high'a i przy okazji odbiliśmy się, zrespektowaliśmy tego 15-minutowego volume gapa. Więc co? Jak można zauważyć, tu mamy jednominutową lukę wartości godziwej. Została ona zdisrespektowana. Tak? Tu coś na wyższym było? Nic nie było. Disrespektowana. Ja akurat weszłem w pozycję wtedy. Bardzo fajnie. Break even na tym high'u, bo nie widziałem nigdzie sensu gdzie indziej tego dawać. I co mieliśmy? Jak widać, mieliśmy dobry ruch w dół. Zdobyliśmy tego high'a takiego małego. Ja go nie targetowałem, bo wolałem tego. Myślałem też nad tym londyńskim lowami, ale stwierdziłem, że w sumie jest ten grudzień. Price action jest nie za dobre. Nie za fajnie ono się rusza, dlatego nie ma co ryzykować. Wezmę skromniej. Do tych lowów. Tu nie było gdzie się zatrzymać w ogóle, więc fajnie. Co się stało? Poszliśmy, sweepnęliśmy te highe, po czym mieliśmy małą zawrotkę. Było to stresujące, bo po break even poszło to w górę. Ja już nie pamiętam dokładnie, czy ja break even dałem idealnie. Ale no. Ale nawet jakbym dał break even tu od razu, bo możliwe, że ja dałem jakoś tu, w ogóle nie pamiętam, ale spójrzcie na to, że tu ten high jest na 913 poziomie. Wchodzimy w innego Nasdaqa, co mamy? 911,50, więc na tym Nasdaqu tak naprawdę by mi nie wzięło. No, nie wiadomo, no, od paru dni wszystkie Nasdaqi czy S&P 500 są odklejone od siebie i nie działają tak, jak powinny. I co mamy później? Kurde, co to się stało? No i się zgubiłem.
Co mamy? Wzięło nam ładnie mi take profit. Jeszcze było cofnięcie do tego volume gapa i prosta droga w dół. Fajnie, to było ponad 60 zł. Ostatnie parę dni fajnie to się składa, dobre wyniki robię. Jak widać, bardzo ładnie tu poszło później po londyńskie doły. Więc często się targetuje takie poziomy, ale niestety teraz jest taka sytuacja, jaka jest i nie ma co. Mieliśmy jakieś odbicia później, ale to już nieważne. Jeśli chodzi o tą serię, którą robię teraz, mam już chyba ponad 1812 zł. Powinienem wpłacić kolejne 500 zł. Tak jak mówiłem, że z 500 zł robię 600, wpłacam kolejne 500, robię kolejne 100, wpłacam kolejne 500 i robię kolejne 100. Tak właśnie, więc teraz po przekroczeniu 800 zł powinienem już wpłacać kolejne 500 zł. Ale nie zrobię tego, dlatego że ostatnio, jak mogliście zauważyć na poprzednim tym recapie, tu chyba tego nie znajdę, gdzie to było. O, jest. Na poprzednim recapie zrobiłem jednego trade'a na goldzie, pierwszego i ostatniego, mam nadzieję, udanego, 35 zł, więc ja sobie nie zaliczam, to nie było w ogóle moją strategią robione, tylko taką inną forexową, więc ja sobie tego nie zaliczam jako do tej strategii i po prostu będę chciał zrobić 1835 zł i dopiero wtedy 500 zł, bo to trochę głupie takie i będę ponad te 35 zł wszystko robić, więc fajnie. W serii właśnie dobrze idziemy, nie zatrzymujemy się, coraz więcej. Mam nadzieję, że zobaczę nawet na kolejne CPI uda mi się kupić funded, żeby je zdać właśnie na te CPI. Zobaczę, kiedy to jest, tu jakoś powinno być. 14, 13, 12. Aha, zaraz znajdę, zaraz znajdę. 16, 17. O, 18 stycznia CPI jest. Więc mam nadzieję, że uda mi się do tego czasu zrobić to. A jaki to tam czas? Którego 18, 18. Jeszcze no 3 tygodnie, więc mam nadzieję, że no konto kosztuje.
Kosztuje konto, już mówię, chyba 200 dolarów. Te, które ja chcę kupić, zero plan, żeby zdać je na CPI. Tak, 200 dolarów kosztuje. Co, ile to jest? 199 dolarów, 711 zł, czyli muszę jeszcze zrobić uhuhu, 400 zł. Ja nie mogę. 400 zł, czyli więcej niż ponad to, co zrobiłem. Mam nadzieję, że się uda. Będzie już teraz chyba w styczniu normalnie jeszcze price action lepsze, żeby lepsze trady zrobić. No ale to by było na tyle dziś. Dziękuję bardzo za duże wyświetlenia z dwóch ostatnich filmików. Lajkujcie, piszcie komentarze, bo to filmy dobrze podbija. I co? No idealny setup, liquidity sweep, respect volume gapa na dużym time frame'ie, dobry ten profit target i pyk, i take profit. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że widzimy się w poniedziałek z wygranym trade'em. Na razie.